Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić. To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz był znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona przybyła z krańców ziemi słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili. A oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, mówisz o mądrości Salomona. Salomon mógł prosić Boga o cokolwiek. Tak, proś o cokolwiek, a ja to spełnię. Tak Bóg zwrócił się do Salomona. I Salomon prosi o mądrość.
Panie Jezu, i my też w tej chwili prosimy o mądrość. Salomon prosił o taką mądrość, żeby mógł sądzić. A wówczas sąd to nie tylko było tak jak dzisiaj, orzekanie o winie, ale to było sprawowanie władzy, mądre sprawowanie władzy. Tego pragnął Salomon. Ale my, Panie Jezu, prosimy Cię najpierw o taką mądrość, żeby Ciebie zrozumieć, co chcesz nam dzisiaj powiedzieć, tam tutaj obecny, na te czasy, w których my żyjemy. Prosimy Cię o Ducha Świętego, Ducha Mądrości. Duchu Święty, przemów Ty, przemów Ty przez nas, podsuwaj nam swoje myśli. I tak to plemię jest plemieniem przewrotnym. Tak, Panie Jezu, zwróciłeś się do tych, którzy byli blisko. Można być blisko Ciebie i być przewrotnym. To może odnosić się do mnie, Twojego kapłana. To, że jestem blisko Ciebie, nie zabezpiecza mnie przed przewrotnością. I to może dotyczyć tych, którzy nawet przychodzą do kościoła. To nie zabezpiecza. Panie Jezu, byłeś blisko. Byłeś blisko wielu ludzi z narodu wybranego. I co? I tenże naród wybrany Cię skazał na śmierć. A więc nie wystarczy bliskość fizyczna. Nie wystarczy bliskość fizyczna.
Trzeba jeszcze umieć odpowiedzieć na wezwanie. Tak jak to Niniwici odpowiedzieli na wezwanie Jonasza, który wzywał do pokuty. Bardzo odważnie, bardzo odważnie wzywał do pokuty. I Niniwa się nawróciła. I tutaj też nam powiedzieć, czasy obecne, ludzie z dalekich, dalekich krajów nawracają się, a ci bliscy. To dotyczy oczywiście narodu wybranego, ale też i Europy, który też naród europejski jest Ci bliski. Tak, Panie Jezu, Europa chrześcijańska była, a męczennicy współcześni to nie są mieszkańcy Europy czy Żydzi. To są ludzie bardzo, bardzo daleko mieszkający od Europy, od Izraela. Tak, Panie Jezu, Ty przyciągasz tych, o których byśmy nie przypuszczali, że życie oddadzą za Ciebie. A co to dla nas oznacza? Żebyśmy byli jak Jonasz. Tak, Ty się porównałeś z Jonaszem, po to byśmy też z nim się porównali. A Jonasz bardzo odważnie wzywał do pokuty. Bardzo odważnie. Jeśli się nie nawrócicie, to zginiecie.
I pragniesz, byśmy, tak jak Jonasz, potrafili do pokuty wzywać. Bardzo zdecydowanie, bardzo głośno. Oczywiście tutaj znowu najpierw to jest wyzwanie do nas kapłanów, byśmy potrafili wzywać do pokuty, a nie bawili się w lekarzy, którym bardziej zależy na zdrowiu fizycznym, aniżeli duchowym. Właśnie, żeby to zdrowie duchowe Europa zyskała, to musi pokutować. Oczywiście nie chodzi tutaj tylko o umartwianie ciała, ale ducha, o ducha pokuty. A ten duch pokuty wyraża się w przestrzeganiu przykazań Bożych. I to łączy się nieraz z wielkim cierpieniem. Głoszenie przykazań, życie według przykazań, bo trudne to jest. Tak tutaj, Panie Jezu, przed Tobą są żony, mężów nie ma, ale wiedzą tutaj te żony i matki, jak to jest trudno dzisiaj w rodzinie. Trudno jest wychowywać. To jest bardzo bliskie cierpienia. Dalej, jak to jeszcze przekazać naszym bliskim, znajomym? Powiedzieć odważnie, odważnie o poszanowaniu życia, wierności małżeńskiej. I to jest postawa Jonasza. Panie Jezu, jak to zrobić na co dzień? I na to nie ma tutaj wspólnej odpowiedzi. Ty wiesz, każdy z nas ma swój niepowtarzalny dar otrzymany od Boga dla głoszenia Ewangelii.
I trzeba go odczytać. Co ja takiego otrzymałem szczególnego, czym mogę się dzielić? I o to Cię prosimy, Panie Jezu, właśnie o taką mądrość, byśmy potrafili odczytać ten niepowtarzalny dar, talent dla głoszenia Ciebie i byśmy potrafili go wykorzystać. Do czego potrzebujemy odwagi i wielkiej wiary. Zanim dokonałeś cudu, to często pytałeś, czy wierzysz? I to pytanie też słyszymy. Czy wierzysz? Dla wierzącego wszystko jest możliwe. Czy wierzymy? Wierzę w Ciebie, Boże żywy.
Trójcy jedyny prawdziwy, wierzę w coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny, dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.